Czy spodziewał się Pan takiej frekwencji na, na tym spotkaniu tegorocznym? Wiele było, czy były obawy, że po okresie pandemii uczestnicy będą preferowali formę online?
Mówiąc szczerze, spodziewałem się takiej frekwencji, bo rozmawiam często z lekarzami weterynarii i zdaję sobie sprawę, że lekarze jednak preferują spotkania na żywo, bo takie konferencje tradycyjne, odbywa, które się odbywają w tradycyjny sposób, one nie tylko przekazują wiedzę tych, którzy mają wykłady, ale ważna jest niezwykle dyskusja i ważna jest dyskusja kuluarowa między lekarzami. Bo trzeba pamiętać o tym, że tutaj przyjeżdżają lekarze, którzy są, pracują trzy, cztery, pięć lat i lekarze, którzy pracują trzydzieści lat. Czyli ta wymiana poglądów między doświadczonymi lekarzami a młodymi lekarzami jest niezwykle ważna dla tych młodych, ale także dla tych starszych. Także ja jestem przekonany i zdaję sobie sprawę z tego, że większość lekarzy, ogromna większość woli spotkania na żywo.
Dziękuję. Nasza branża w Polsce boryka się z szeregiem bardzo poważnych problemów. Co uważa Pan za najistotniejsze zagrożenie dla hodowli świń w naszym kraju, w Polsce?
Ja uważam, że najważniejszym zagrożeniem dla, dla producentów trzody chlewnej i dla produkcji trzody chlewnej w Polsce jest niestety niska świadomość producentów trzody chlewnej. Ja nie mówię o wszystkich, bo jeżeli mamy ich dzisiaj już tylko sześćdziesiąt tysięcy, to powiedziałbym, może te trzy tysiące producentów trzody chlewnej mają, są profesjonalistami, wiedzą, o co chodzi w tym biznesie, ale trzy tysiące z sześćdziesięciu tysięcy to jest tylko jedna trzydziesta, czyli to jest około trzy, to jest niewielki odsetek. Czyli problem polega na tym, że my ciągle nie zdajemy sobie sprawy z tego, że produkcja trzody chlewnej, opłacalna produkcja trzody chlewnej wymaga profesjonalnej wiedzy i nad tym musimy pracować. Czyli krótko mówiąc, ja zawsze uważam, że nad tym muszą też pracować lekarze weterynarii, bo inne organizacje, na przykład jak ośrodki doradztwa rolniczego, one tego nie załatwiają. Mogą to załatwić tylko my, my możemy to załatwić, bo my musimy pra- pracować nad hodowcami, bo jak oni będą bankrutować z powodu niewiedzy, no to my będziemy tracić rynek pracy.
Dziękuję. A czy ma Pan już plany dotyczące kolejnej edycji kongresu?
No kolejne mam plany i wiem, że musimy rozmawiać o temacie, na temat bardzo trudny, czyli istotnego ograniczenia stosowania antybiotyków u zwierząt. W Polsce ta dyskusja naprawdę jest taka niezwykle powierzchowna albo wcale jej nie ma, ponieważ wielu, że tak powiem, sektorom, zarówno lekarzom, jak i producentom, jak i wielu firmom, a także decydentom, ta dyskusja jest, jest, jest dyskusją niewdzięczną, ale musimy tą żabę połknąć i musimy, musimy się tym zająć, bo jeżeli tego nie zrobimy, to za pięć lat z powodu nadużywania antybiotyków możemy wylecieć w ogóle z rynku europejskiego. No i krótko mówiąc także konsumenci krajowi będą informowani o tym, co się dzieje w Polsce, a co się dzieje w innych krajach Europy. Czyli Istotne ograniczenie antybioty- użycia antybiotyków i wskazanie dróg, jakimi narzędziami można to osiągnąć, jest dla mnie najważniejszym tematem w przyszłej konferencji.
Bardzo dziękuję za wywiad, za spotkanie.
Ja dziękuję bardzo za zaproszenie.